Dobry wieczór! Wesołych świąt, drodzy Państwo! Wesołych, szczęśliwych, spokojnych, w ciepłej, rodzinnej atmosferze i szczęśliwego nowego roku. Ale wiem też, że tam po drugiej stronie obiektywu i monitora są ludzie, którzy cierpią z powodu bólu, z powodu straty, z powodu własnej bezsilności. Wam, drodzy widzowie, życzę wytrwałości i tej odrobiny szczęścia, którego tak bardzo potrzebujecie i jak wierzę, na które zasługujecie. Trzymajcie się tam, żeby ten czas też dla was był dobry. Życzę wam tego z głębi serca, ponieważ domyślam się, że niektórzy mogą się borykać z naprawdę wielkimi problemami, a w atmosferze ogólnej wesołości świątecznej ciężej jest z pewnymi sprawami się zmierzyć. Ale pamiętajcie, najciemniej jest przed świtem. I życzę wam wszystkim wszystkiego dobrego w przyszłym, nadchodzącym roku. Człowiek jest tylko jeden i ręce ma dwie i siłą rzeczy niewiele może zrobić. Ale wiedząc, że są właśnie gdzieś tam ludzie, którzy mnie oglądają, znają i którzy potrzebują pomocy, starałem się coś niecoś z Fundacją Cor Ignis w tym okresie przedświątecznym przygotować. Najpierw dali nam znać harcerze z łódzkiego ZHR-u. Jeden z naszych koordynatorów, wolontariuszy, Norbert, tam działał. Już w zeszłym roku razem wspieraliśmy się przy zorganizowaniu przerzutu paczek dla Polaków w Łucku i okolicach, na zachodniej Ukrainie. I w tym roku znowu była taka prośba, ale z przyczyn czysto technicznych, niezależnych, ten transport może wyjechać dopiero po nowym roku. Mamy kierowcę, wspaniałego wolontariusza, Waldka. I Waldek się zgłosił, powiedział: słuchaj, no ja wiem, że nie chodzi o to, żeby pomagać tylko w święta, ale ta pomoc w święta też jest ważna. Zaoferował busa z różnych miejsc, od darczyńców, fundacji, etc. Zorganizował dużo pomocy chemii, środków czystości, skarpet uciskowych, pieluchomajtek dla dorosłych, tego typu rzeczy. Pojechaliśmy razem, dokupiłem jeszcze do tego furę żarcia, różne fajne rzeczy, zarówno takie, które można bardzo długo składować i wykorzystać w garkuchni gotującej dla wielu osób, jak i w indywidualnym gospodarstwie domowym i też trochę słodyczy, kawy, kakao, różnych takich rzeczy, żeby się uśmiechnąć i ogrzać od środka. I pojechaliśmy na adres, który nam wskazali harcerze z ZHR-u, czyli do Brzuchowic pod Lwowem, gdzie siostry prowadzą taki jakby dom opieki społecznej, dom pomocy społecznej dla Polaków z Lwowa i okolic, dla ludzi starszych, którzy tej pomocy wymagają. Tam poznaliśmy siostrę Grażynę, która zresztą sama własnymi słowami opowie o tym, jak to na miejscu wygląda.
Dobrze.
Jestem siostra Grażyna Bocheńska ze Zgromadzenia Sióstr Świętego Józefa. Obecnie jestem tutaj w Brzuchowicach, Lwów Brzuchowice, w Domu Miłosierdzia, czyli w domu dla osób starszych. Mamy tutaj 34 osoby pod naszą opieką.
I siostra jeździ też do Lwowa, gdzie ma dużo więcej osób, z tego co pamiętam, w większości Polaków.
Z Lwowa, tutaj z Lwowa, z Brzuchowic i dojeżdżam do Lwowa, gdzie pod moją opieką jest 35 osób starszych, tak potrzebujących, samotnych. Większość z tych osób to właśnie Polacy.
I to są ludzie, którzy, jak rozumiem, już nie wychodzą, trzeba do nich dojechać, wejść, pomóc.
Tak jest. Większość tych ludzi nie wychodzi z domu, czeka na naszą pomoc, czeka na moją pomoc, więc ja przyjeżdżam, robię im zakupy, sprzątam i tak dalej. Także czy dowożę do lekarza, szpitala, no i pomagam jak mogę.
No i to jak Polacy to by wychodziło, no biorąc pod uwagę czas, jaki minął od zakończenia wojny, i że to są już teraz osoby starsze, to można powiedzieć, że to są ludzie, którzy byli dziećmi wtedy, kiedy Stalin nam granice przerysował na mapie od nowa. Czyli to są ludzie pamiętający jeszcze te ostatnie skrawki przedwojennego Lwowa.
Oczywiście, oczywiście. Większość tych ludzi pamięta te skrawki historii naszej i tak dalej. No i właśnie też tak bardzo jakby są związani z Polską. Cały czas mówią o Polsce, czy mówią o Polakach i cały czas właśnie jakby czują się tymi Polakami i wracają do tej polskości. Także wszystko, co polskie, dla nich jest bardzo, bardzo, bardzo drogie.
No tu jak rozmawialiśmy? Właśnie o tym rozmawialiśmy, że nawet jak się te produkty je można kupić też w ukraińskim sklepie, ale że dla nich dodatkową radością jest to, jak dostają te paczki, że te rzeczy są właśnie po polsku opisane, że to też jest dla nich no, jakaś radość po prostu.
Tak. Dla nich jest bardzo, bardzo ważne. Jak czekają, nawet jak mają przy święta czy coś, oni wierzą, że Polacy coś im podadzą. I właśnie przeglądają te rzeczy, patrzą i dla nich są to bardzo drogie, drogie rzeczy, cenne rzeczy, bo to polskie.
Bardzo siostrze dziękuję i życzę powodzenia w dalszej pracy, a właściwie służby na rzecz bliźniego.
Dziękuję, dziękuję bardzo serdecznie. Dziękuję wszystkim, którzy pomagają, szczególnie właśnie tym naszym tutaj Polakom.
Jako że jest to coś wspaniałego i fascynującego, takie mgnienie czasów dawno minionych, to udało mi się dwóch panów namówić na to, żeby też powiedzieli parę słów do kamery, które są dla mnie ciekawym świadectwem historycznym.
Władysław Skrabek, miasto Lwów.
I pan tutaj się urodził, pan stąd pochodzi,
Urodziłem się, rodzice stąd pochodzą, dziadkowie stąd pochodzą i pradziadkowie też.
czyli lwowianin z dziada pradziada.
Przy Lwowiacy, którzy zostali tu, mówią, że my nie jesteśmy za granicą, to granica się przesunęła od nas.
No i co, no to różnie jest. Są, którzy się przyznają. W większości wypadków trudno było się przyznać, dlatego że było wrogie ustosunkowanie do tych, co zostali Polaków.
Mhm.
No bo z jednej strony była operacja Wisła, przesiedlenie było Ukraińców przymusowe z Polski, no i ci przesiedleńcy bardzo wrogo się odnosili, bo ci, którzy tu mieszkańcy Ukrainy byli, no wiekami żyli obok, to normalnie się stosunkowali, a ci przesiedleńcy co z Polski, to bardzo wrogo, tak zwani Łemkowie, no i to po dzisiaj, to z pokolenia na pokolenie wychowywało się takie wrogie nie tylko do Polaków, a do innych obcych.
Mhm. Mhm. Czyli to krzywda rodzi krzywdę.
Może tak, bo taka, no kto mądry, to zrozumie, że to nie można charakteryzować ludzi według narodowości, że w każdym narodzie są, jak kiedyś mówiło się, ludzie, ludziska.
Mhm.
Dlatego kto chce świadomość taką mentalność ma, że ktoś musi być winien, to znajdzie sobie zawsze kogoś winnego, aby tylko nie ja.
Nazywam się Roman Babała, urodzony w 1948 roku.
Mhm.
Pracowałem 55 lat w Teatrze Lalkowym w Lwowie.
O.
Kilka razy byłem w Polsce na festiwalu i tak występowałem gościnnie. Bardzo było mi miło, bo to jest moja ojczyzna.
Mhm.
A to stał się taki wypadek, potrąciło mnie auto z tyłu.
Aha.
Ja pracowałem jeszcze do tej pory. Już cały rok w szpitalu.
Mhm.
Głowa, ręka, nogi, krzyż. Tak się stało. Szkoda. Odwiedzają mnie aktorzy z teatru, z kościoła. Kościół bardzo pomaga. Ja się dziwię, że Polacy tak się odnoszą do lwowiaków z takim sercem po prostu.
Mhm.
I siostra Grażyna zabrała mnie z domu, bo tam straszne warunki.
Mhm.
Ona mówi, idziemy do Józefitek, tam będzie panu lepiej troszkę. Pan się może na siłach podtrzymać, a potem może wrócić do domu, do pracy. Wesołych świąt.
O, też dziękuję.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże. Oczywiście porozmawialiśmy z siostrami i mam nadzieję, że w przyszłości przygotujemy kolejny transport, że pomożemy oczywiście harcerzom zawieźć ich dary i że uda nam się zrobić coś jeszcze i jeszcze i jeszcze.
Bardzo wzruszającym momentem było, jak już na sam koniec wyjeżdżaliśmy stamtąd i mimo tego, że padał śnieg, to ubrała się i wyszła nas pożegnać pani Ania. Ona jest w podobnym wieku jak moja kochana babcia. Wyszła nas pożegnać, ponieważ dla tych ludzi to, że ktoś przyjechał do nich z Polski, mówi do nich po polsku, opowiada co w ojczyźnie, nawet te produkty. Oczywiście taniej byłoby wysłać siostrom pieniądze, one by kupiły je w ukraińskim sklepie z napisami i cyrylicą, czy to jak się też mówi pospolicie bukwami. Ale dla tych ludzi to, że tam jest napisane cukier, że tam jest napisane kakao, że to są ciastka z polskiej wytwórni, że to jest polski makaron, same te opakowania, ich otwieranie, to jest dla nich małe święto, bo to jest dla nich jakby kawałek dzieciństwa, fragment domu, tego właśnie ciepła, którego wszyscy w święta szczególnie tak bardzo potrzebujemy. Dlatego ważne było, żeby to dostarczyć. A jednocześnie jak już wróciliśmy z Ukrainy, rozładowaliśmy się, no niestety się pochorowałem, ale to w sumie u mnie w tych wojażach ukraińskich jest standard, że zawsze jakiegoś wirusa przywiozę i jestem przeziębiony. Waldek wrócił do siebie, bo Waldek ogółem został zatankowany, załadowany. Pojechał znowu, tym razem pojechał dalej, pojechał do żołnierzy na front, zawieźć inne potrzebne rzeczy. A ja z innym moim kolegą Sebastianem wsiedliśmy w inny samochód i pojechaliśmy do Lądka Zdrój, do powodzian, ponieważ nazbieraliśmy bardzo dużo pieniędzy, dzięki wam, ale nie wydaliśmy wszystkich od razu. Celowo żeśmy to przydusili, ponieważ do przewidzenia było, że parę miesięcy po powodzi temat, mówiąc kolokwialnie, przestanie grzać. Dlatego zabukowaliśmy pieniądze. Mieliśmy też paczki jeszcze od was. Jeden z was, drodzy widzowie, przysłał nam klocki Lego. We wrześniu one nie były zbyt potrzebne, ale teraz nadszedł na nie idealny czas. Więc zebraliśmy to, co dostaliśmy od was. Dokupiliśmy do tego prostowniki, ładowarki, zestaw kluczy, to co strażacy z Lądka potrzebowali i pojechaliśmy do Lądka, do komendanta Straży Pożarnej.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w Lądku Zdroju. Jacek Rzeźnik, członek Ochotniczej Straży Pożarnej z Lądka Zdroju. Bardzo dziękuję wszystkim darczyńcom, którzy tutaj spowodowali, że ten sprzęt i różnego rodzaju rzeczy znalazł się u nas w Lądku Zdroju. Szczególnie dziękuję w imieniu dzieci, gdzie te piękne zestawy Lego i innych klocków trafią jako taki prezent świąteczny do naszych i dzieci strażaków, i dzieci z terenu gminy Lądek Zdrój. Bardzo dziękuję i oczywiście życzę wszystkiego najlepszego z okazji świąt, zdrowych i wesołych świąt i lepszego 2005 roku. Pozdrawiam z Lądka Zdroju, Jacek Rzeźnik.
Ustaliliśmy też wspólnie, na co spożytkujemy pozostałe pieniądze. Jest to prawie 70 tysięcy złotych, więc też mamy nadzieję, że dzięki tej gotówce jeszcze coś zrobimy, co będzie naprawdę potrzebne i odczuwalne.
I teraz wreszcie, no trochę może zmęczony i poturbowany tym choróbskiem, ale siedzę we własnym domu i mogę powiedzieć, że te misje, które byłem w stanie zrobić do świąt, zostały zrealizowane. Dziękuję Wam, Szanowni Państwo, za zaufanie wobec mojej osoby i wobec fundacji. To trwa już trzeci rok i udało nam się razem zrobić tak wiele dobrych rzeczy. Oficjalnie mówię, że musieliśmy zlikwidować siedzibę na lotnisku, sprzedać kontenery, ale nie martwcie się, to spełniło swe zadanie. Mamy teraz lokal w kamienicy w centrum miasta, na Starówce. I mam nadzieję, że w przyszłym roku, jak już będą rocznice i uroczystości, to tam będę Was zapraszał. A i na tym nie kończymy, bo zamarzyło nam się pełnoskalowe Muzeum Armii Krajowej z okręgu Barka, przede wszystkim zaś skupione na 25. Pułku Piechoty Armii Krajowej. Zaczęliśmy też trochę działać szerzej, ponieważ w Piotrkowie nam zostało tak naprawdę tylko troje kombatantów. Jeszcze parę osób jest w Łodzi, parę w okolicy, więc postarajmy się razem, żeby doprowadzić tę historię, no, do nieuniknionego oczywiście końca, ale takiego, żeby wysiłkowi i poświęceniu tych ludzi nadać jak najwięcej sensu. Dziękuję Państwu za to, że kolejny rok mogliśmy razem zrobić tyle dobrego. Jakbyście byli zainteresowani, chcielibyście nas wspierać i z nami działać, link do strony Fundacji Cor Ignis zostawiam Wam w opisie. I ważna informacja, zmieniliśmy numer konta. Mamy teraz nowe konto w Santanderze, tamto w mBanku będziemy musieli wygasić, więc miejcie, proszę Państwo, to na uwadze, że numer konta też się zmienił. I to taki krótki film, ponieważ nie mam za bardzo niestety zdrowia i też szczerze mówiąc czasu, żeby coś dłuższego nagrać, ale chciałem tym filmem w tą wyjątkową świąteczną noc wigilijną wywołać uśmiech na waszych twarzach, żebyście wiedzieli, że ta każda złotówka, każda paczka, każde kliknięcie, każde dobre słowo, każdy dobry, choćby najmniejszy uczynek, jaki razem udało nam się zrobić w ostatnim roku, zaprocentował jak dobra inwestycja. Dziękuję i jeszcze raz życzę Wam wszystkim wesołych świąt. Do zobaczenia w Fundacji Cor Ignis. Link zostawiam w opisie. Zachęcam do współpracy, współdziałania i wspierania. A w nowym roku mamy dużo nowych projektów do zrobienia. Spokojnej nocy. Nie szalejcie za bardzo na pasterce.